A odpowiedzialny bukmacher to kolejna kategoria. Statuetka już czeka. Pani Maja Ruszpel jest z nami. Fundacja Inspiratornia. Fundacja, która zajmuje się...
Zajmujemy się szkoleniami z odpowiedzialnej gry, czyli takimi szkoleniami, które uwrażliwiają firmy bukmacherskie na problem e, taki, że hazard może uzależniać. Także są to działania takie profilaktyczne i edukacyjne.
Czyli ta statuetka powędruje w ręce bukmachera, który ma to z tyłu głowy, pamięta i dba o bezpieczną grę.
Tak.
No to dobrze. Drodzy Państwo, w takim razie poznajmy nominowanych w kategorii Odpowiedzialny Bukmacher. Pierwsza nominacja to Fortuna. Marka bardzo poważnie podchodzi do tematów związanych z ochroną graczy, ale także marka, która angażuje się w akcje społeczne i pomaga choćby fundacjom. W dwa tysiące dwudziestym roku były to głównie dwa przedsięwzięcia. Fortuna za gole oraz Rack Out. Sporo pieniędzy przekazane zostało dla potrzebujących. Kolejna nominacja forBET. forBET to z kolei marka, która sponsoruje A M P Football, ale ma także szereg projektów promujących aktywność fizyczną w czasach pandemii, za to także nominacja. TOTALbet, kolejny bukmacher nominowany za dwa tysiące dwudziesty rok. Firma regularnie wprowadza nowe rozwiązania techniczne w zakresie odpowiedzialnej gry. Kolejna nominacja to bukmacher Totolotek. Ta firma spełnia naprawdę bardzo wysokie standardy w zakresie ochrony graczy, odpowiedzialnej gry. I ostatnia nominacja, firma eWinner. eWinner wspomaga działania Fundacji Marcina Gortata Mierz Wysoko, ale także podjęła projekt wsparcia żużlowca Karola Żupańskiego. Nominacje poznaliśmy. Czas na rozstrzygnięcie, do kogo powędruje ta statuetka w kategorii Odpowiedzialny Bukmacher.
Ta statuetka powędruje do firmy Fortuna. Ja ze swojej strony chcę powiedzieć, że Fortuna tym się wyróżnia, że od dwa tysiące szesnastego roku, kiedy my prowadzimy te szkolenia z odpowiedzialnej gry, to ta firma akurat uczestniczy w każdych z tych szkoleń i z roku na rok zwiększa liczbę pracowników, którzy są przeszkoleni, a szczególnie tych pracowników, którzy mają bezpośredni kontakt z graczem i mogą wpływać na to, żeby gracz się nie uzależnił od hazardu.
Ja tylko dodam, Fortuna za gole, drodzy Państwo, to aż sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych przekazanych na leczenie dwóch podopiecznych fundacji doliczony czas. Natomiast akcja Rackout, przypominają sobie Państwo galę K S W, za każdy knockout przekazywane pieniądze, w sumie aż pięćdziesiąt tysięcy złotych przekazanych zostało na fundację Cancer Fighters. Dziękuję serdecznie, Fortuna, wielkie gratulacje, gramy bezpiecznie.
Dziękuję.